Siemanko, tu wewor, a to odcinek specjalny Kanciastych Przygód. Razem ze mną wiadomo kto.
Czyli ja, Olek, tak, wiem, zawiedzieni wszyscy.
<laughs> I dzisiaj jest to odcinek specjalny, w którym pokażę wam mapkę do tak zwanych Hunger Games, czyli po prostu Igrzyska Śmierci. Jak widać, zaczynamy w takim jakby więzieniu, to już na serwie się później ustala teleporty do tych oto miejsc, w których się zaczyna. To jest budyneczek admina. Albo jak ktoś woli, tego całego tego kierownika tych igrzysk. Wejdźmy zatem do środka. No tutaj widzę, że z zewnątrz zamknięte. Poszukajmy innego wejścia. Oczywiście 512 mega się odzywa, ale to standardzik. Będę wandalem. Łup. Okej. I teraz znajdujemy się w tym oto pomieszczeniu. Ta dźwignia służy do tego, że jak widzicie, tam jest dziura. I gość nie może wyjść stamtąd, jak wejdzie. Naciskając tą dźwignię, wszystko to się podnosi i gracze ruszają drogą obfitości. Tutaj admin może dodać to do kółka w późniejszym etapie. A tutaj, jak widzicie, mamy zenhantowane rzeczy. Dość nieźle nawet. Mikstury lecznicze, krzesiwo i złote jabłuszka. I to po prostu wychodzicie sobie, rzucacie na środek albo gdzieś indziej. No i gracze później mogą przyjść i to zabrać, albo do skrzyń tam chowacie. Przejdźmy. <laughs> Dobra, <laughs> nieważne co to tam było. Przejdźmy na arenę, na sam ring. Jestem graczem, którego właśnie wpuszczono do gry. I biegniemy. Najbardziej opłaca się ta skrzynka. Dlaczego? Zobaczcie sami. Mamy miecz, jedzonko. W tej skrzynce mamy jedzonko, miecz i strzały. I złote jabłko. Tutaj mamy miksturę szybkości, kompas, miecze.
A czy to się nie generuje za każdym razem, jak włączasz od nowa, że zawsze masz inny item?
Nie. Nie, tu jest wszystko to samo za każdym razem.
No to jeżeli nie, no to trochę głupio, bo jak już wyczai, gdzie masz najlepsze itemy, to...
To można później pozmieniać na serwerze. I tutaj ogólnie podstawowe rzeczy, dzięki którym można przetrwać. Tutaj workbench, ale nie wiem, kto byłby tak głupi, żeby tutaj z niego korzystać. Dobra, ale udajmy się tropem. Nie pamiętam teraz, jak ona się nazywała. Głównej bohaterki Igrzysk Śmierci. Igrzysk Śmierci, no.
Zaraz, zaraz. Nie wiem, czy dobrze idę, ale wiem, gdzie jest coś odwzorowane na sposób tych głównych igrzysk, których film można oglądać. Tutaj są te wielkie drzewa.
Za darmo w internecie.
No jeszcze nie wiem.
Zalukaj TV możesz obejrzeć.
A tutaj kolejne odwzorowanie. Czekajcie, tutaj? Nie wiem. Muszę sprawdzić. Bo jest odwzorowany nawet pożar lasu. To chyba jest gdzieś tam bardziej u góry. Mianowicie jest kratka z lawą. No i ona podpala ten las. I później płonie tak jak w oryginale. Tam mamy... A co to? Lol. O! Okej.
Zabij go!
No, co ten kapsel jakiś taki... Lol. Nie wiedziałem, że tu jest ta lawa. Ale przycisk nie wiem, do czego służy. Dobra. Mniejsza o to. Tu jest.
Nie chcę nic mówić, ale ty się palisz.
Wiem, tutaj kolejna lawa. Tutaj mamy mostek. Nie widziałem go w oryginale, ale warto się przejść na pewno. Zaraz trzeba będzie zrobić super jumpa. Który mi nie wyjdzie oczywiście. Ale nieważne. Tutaj mamy taką jakby basztę czy coś takiego.
Takie małe pytanie. A jeżeli grasz na serwerze i masz właśnie taką przepaść i nie masz jakiej przeskoczyć, to możesz dobudowywać?
To już zależy od admina, ale raczej tak. Dobra, pajączki won. A tutaj mała niespodzianka. Czy mam wejść na tą płytkę?
No. Będzie śmiesznie.
Uwaga. Bum. Całe to jest podminowane TNT, także nie radzę stawać, jak będziecie grać. A tam są takie łuki. I gdzieś tutaj w pobliżu jest skrzyneczka z wyposażeniem. Tylko czekajcie, przypomnę sobie gdzie. Chyba tam, w tej wieży. Ach, te mopki mnie wkurzają. Nie, nie w tej wieży. Ona jest tam, dalej. Wyłączę je, pozwólcie. I można zdobyć dodatkowe wyposażenie. Tylko trzeba oczywiście umieć parkura.
Dobra. Co my tu mamy? Miecz i jabłka, czyli nic ciekawego. Ale mniejsza o to. Zaraz poszukam tego drzewa, na którym główna bohaterka nocowała, a raczej się ukrywała. Czekajcie, tutaj jest ten wodospad. Tutaj macie kolejną skrzynkę. O, tutaj jest to z lawą, które podpala.
I want to get high.
I to drzewo powinno być już niedaleko. Niech trochę ogarnę teren. Bo na tej mapce dawno nie byłem. Tylko raz na niej spacerowałem sobie. Nie wiem, czy przypadkiem...
A czy brałeś udział kilka razy już w takich igrzyskach?
No, człowieku, oczywiście. Jest serwer specjalny. Proszę bardzo. Macie, jak na filmie, drzewo, na którym ukrywała się główna bohaterka. Zaraz, zaraz. To trzeba sposoba mieć. Ciach. A co nas na górze czeka? Skrzynka z wyposażeniem. Starczy na dwa chlebki. No i mamy dodatkowo kryjóweczkę.
Pszenny.
Tak, jedziesz, jedziesz. I myślę, że... Nie wiem, czy coś jeszcze pokazać tutaj specjalnego, czy coś tutaj takiego jest. Może po prostu wywołamy pożar lasu.
Dawaj, będzie śmiesznie.
Działa? Nie. Zaraz, zaraz, niech sobie przypomnę. Czekaj, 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 czekaj. Dobra, nie. Nie przypomnę sobie komendy. Także
Cheater.
spróbuję tylko... Kurczę. Dobra, nie. Nieważne. Bez cheatów. Nie podpalimy. O! Tutaj co? Tego nie widziałem. Dźwignia. Kusząca propozycja, by wysadzić to TNT. Aha. Tutaj mamy dół.
Ciekawe. Z którego chyba nie wskoczysz normalnie.
Jakbyś się budował pod siebie, to byś wyskoczył. No i to chyba tyle na tej mapce. Nie wiem, czy wracać do respa, czy nie. Ale chyba nie. Czekajcie, tutaj jeszcze widzę coś. O, jakieś ruiny chatki. No, no. To ja jeszcze sporo na tej mapie tak naprawdę nie widziałem. O! Nie!
No proszę, co my tu mamy? Dobra, będę wiedział, gdzie biec. <laughs> Jak będę grał na takiej mapce.
Jak będziesz grał w grę.
<laughs> Znów się shift wciska sam. Respa już chyba nie znajdę, także tylko w tamtym kierunku polecę. Olek, zostaw.
Masz Need for Speeda?
Most Wanteda.
Masz?
Mam.
Gramy zaraz. <laughs>
<laughs> Zobaczymy. Dobra, nie ma sensu już dłużej szukać, bo i tak pewnie nie znajdę. Także to był dla was odcinek specjalny. Pod filmikiem podam nazwę serwera, gdzie możecie zagrać w takie Igrzyska Śmierci. Także komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnych odcinkach. Nara.
Sorry, że mało mówiłem, ale jadłem chipsy. Pozdrawiam wszystkich na razie.
<laughs> Szczery.